Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj historia o Super Thingsach. O, koledzy, może pójdziemy zaatakować złych. Tak. Tu. O! A, tam jeden, pomyliłem się i dałem to dobre. A, to już nieważne. A. Psa. Poszło łatwo. Nie poddamy się. My wielkie Pikacze. Ty, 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 nie. Ty, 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 a nagrywa się. Ja. Nie pokonam was. Da, da, da. Da, pokonam was, pokonam. Ojo. Ojo. Nie mam strzałek, Boże, by nie wpadło mi. Cium. I po nim. Ale nadjeżdżają posiłki złych. Już jeden tam się sykuje. Zium, zium. Tim. No kiedy wreszcie wypadniesz? Hurra! A teraz się przykleję. W końcu ma skórka, to będzie mógł bucie. Proszę, przyklejona, a teraz się pokonałem. Tu, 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 tu. A gdzie? To ja, to ty kolego, hej. A to ja swoim aerowagonem lecę, żeby was uratować.